Minecraft, ale... Co ty wymyślisz tak na szybko? <laughs> Koniu, ogarnij się trochę. Ej, patrzcie, jak na nim się fajnie to kamuflażuje. Ka- kamuflażuje, tak, kamo, kamufl, kamuflażuje. O. W ogóle wiecie, że konie kiedyś miały inną teksturę? Wyglądały bardziej koniowato, nie minecraftowo. O, wiem, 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 wiem. Minecraft, w ogóle wiecie, że kiedyś grałem na takim interfejsie? Mine... Kurna, pięć? Ale to jest wielkie, ty. Sześć! Ale się dziwnie na tym gra, jak na jakimś telefonie. Dobra. Dzisiaj gramy na takim Minecrafcie. Widzicie, jakie mam wielkie... <laughs> O kurde, włączam ekwipunek i mam na cały ekran dosłownie. O kurde, czuję się na jakimś Xboxie. Ej, serio, czuję się na... Jak na Xboxie. Ty. Minecraft, ale to Xbox. <laughs> Minecraft, ale to wersja Xbox Edition Ultra Pro Max. Ej kurde, ale, ale dziwnie, to wszystko jest takie wielkie. A tu to już w ogóle. Tu to, to jest nie, na, nie, ja nie, nie mogę tak grać. Normalnie bym tak nie grał, ale że to jest challenge i musimy cały odcinek tak grać, to... O, moje oczy będą łzawić po tym odcinku. Co to jest? Idź spać, idź spać, idź spać, idź spać. Czy, ty, ty, czy jak starczą klikam na shifcie, to... To kurde, nie ten. Nie idę spać, yo. Ja włączę sobie zielone ledy. Okej. Okay. Dawaj to łóżko. <laughs> Łóżko giant, łóżko giant, kurde. Yy, dobra, odłóżmy sobie to, bo i tak nie mam nic do kuszy. Ej, fajna wędka. Ja ją chyba z tego skarbu dostałem. Ej, serio, ciężko tak grać. Wiecie, co jeszcze by się przydało? Żebym miał taki render distance. O, i to by wyglądało jak Minecraft Xbox. <laughs> To by wyglądało jak Minecraft Xbox. Dobra, dam stówę, bo nie, totalnie nienaturalnie mi się gra z takim wielkim yy, paskiem yy, przedmiotów. Mogę zjeść sobie chleb? Mogę. Odrodzą mi się H P. Dobra. O, dynie. Mamy dynię? Mamy dynię. Hmm. To nie, to nie, to nie. Dobra, posegregujmy sobie może tutaj te itemki. Tak, żeby wszystko było tutaj, okej, sadzonki tutaj gdzieś będą. Hmm, tu jakieś nasiona. Albo nie, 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 czekaj. O, tu jakieś rzeczy, tutaj nasionka, tutaj pszenica i to. O, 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 o. Okej. Jakoś to tu gra. Tutaj są rzeczy przydatne, tutaj rośliny. Yy, kolejne rośliny. No i okej. Gra, gra, gitara, gra. Tutaj jeszcze możemy itemki dać w jednym slocie. No i to blisko siebie, nie? Żebym miał. Ops. Dobra, dobra. Ułożenie ekwipunku jak zawsze mi pasuje. Teraz bierzmy tą trzcinę i tutaj, tutaj chyba nic nie było, więc ym, możemy iść dalej. Dawaj tą trzcinę tylko zbierz, cukrową. Trzcina cukrowa. Kolejny koń, ty, to jest taki sam koń jak ja mam. Ale nie, dobra, nie, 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 nie. Lecimy dalej. Czy mam bambu? Mam bambu? Mam bambu. Yy, nie przeskoczyłeś, no niestety. Poległeś, poległeś, koniu. Czy tu będzie może yy, taka, yy, no nie twierdza, no jak to się nazywało? Yy, temple, temple. Jezu, temple. Yy, Świątynia. Czy tu będzie świątynia? O nie, nagrałem pół, pół godziny przed chwilą odcinek z Minecraft y, y, Melon. Mamy melona? Nie mamy melona. Co ja go biorę? Kurde, kolejne nasionko do kolekcji. Hej, dobra, fajnie, podoba mi się. Gdzie ty jesteś? To jest może pochodnie wymienimy na to. I lecimy znowu dalej. Im dalej, tym lepiej. Nie wiedziałem, że nie mamy serio arbuza. Myślałem, że go zabrałem. Kolejny arbuz, dobra, im więcej, tym lepiej. Jakby i tak jesteśmy na podróży, więc... Yy... Albo biorę po prostu takiego arbuza. Jakby on i tak się zamieni w nasionka, jak go przerobię, więc zostawmy takiego. I pnącza też by się przydało, ale dobra, pnącza rosną wszędzie. To nie będzie problem, żeby je znaleźć. Serio. Idźmy na górkę, bo będę widział wszystko z góry. I powiem wam tak, gardło mi już wysiada po półgodzinnym, półgodzinnym odcinku z, yy, z Netheru, eksploracji. Także no wow. <coughs> Wow, ile tu tego jest. Dobra, chyba musimy takim cudem, takim cudem o przejść. Będę wszystko rozwalał mieczykiem i zaraz się zniszczy. Hmm, może to nie jest najlepszy pomysł, już pół miecza zniszczyłem prawie. Właśnie, nie mamy sadzonki yy, dżunglowego. Dobra, wiesz co? Poczekaj tu na mnie. Poczekaj tu na mnie, przyjacielu. Gdzie odchodzisz? Mówię, poczekaj. No, kurde. Eee, co tu oddać? Dobra, może Big Beny, może Big Beny, one mi się nie przydadzą. Hmm. No. Okej, będę miał sadzonkę. Zrobili takie coś fajne, że jak na przykład wysiadasz, to żebyś wysiadasz z konia albo z łóżka, to żebyś nie wysiadł y, y, w jakimś totalnie beznadziejnym miejscu. Typu na przykład... Y, typu na przykład wychodzisz z łóżka, a tam prank ktoś ci zrobił i wpadasz do lawy. Żeby tak nie było. Widzieliście? Ten liść się sam zniszczył. One się same tutaj niszczą. Dobra. Jedna spadła. Potrzebuję jeszcze dwóch. Bo od razu chciałem duże drzewo zrobić. Hmm? Coś? Coś ten? O, ale tu mamy do samego końca. Podoba mi się to. Yes, I like that. Taki, taki mem jest. Właśnie. Coś tu na górze ciekawego jest? Panda! Panda! Idziemy do pandy! Idziemy do zo... O, o, idziemy do zo, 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 idziemy do zo... Dobra, przestanę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Tyry, ty, ty, ty. Jakaś taka piosenka była, nie pamiętam jej totalnie. Co to był za tekst i w ogóle. Gdzie ta sadzonka, która spadła? O, mam, dobra. To tak, tutaj sadzonka. Tutaj do upraw by się przydało tak to, to i to. Okej, i tutaj o, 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 o. I tutaj to w jednym slocie. I teraz y, to mamy w jednym slocie. Od ciemnego do jasnego.
I teraz mushroomy. I teraz jeszcze to bym miał w jednym slocie, ale czemuś mi tu brakuje. Hmm, walił te patyki, bym zebrał ten dzwon. Albo kobla oddałem, dobra. Dobra, skacz przyjacielu, idziemy do pandy! Idziemy do pandy, zobaczyć jak się ten... Idziemy je napasać tym. O nie, tu się coś pali, kurde, tutaj źródełko lawy było. No nie gadaj. Ups. Nie mów mi tylko, że ta panda się spaliła. Ej, dobra, już się powoli przyzwyczajam do tego, ale naprawdę jak się dłużej na to spojrzy, to <laughs> bolą oczy. Oczy bolą mi to bardzo. Hmm. Ta dżungla. Nie, dżungla to nie jest miejsce dla konia. Ej, wiecie co? Nie widzę tej pandy. Gdzie ona jest? Chciałem pandę zobaczyć, kurde. Jest, panda, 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 panda. Siema. Siema, byczku. O, kurde, tak się cieszę, że pandy dodali. Za, za każdym razem o tym zapomina. Jeszcze tak przekręcałbym, jo! Ej, dobra, ja się, ja się cieszę, że panda jest w Minecrafcie. Jakbym dopiero ją odkrył, ale kurde, powiem wam tak. Nawet ją może na miniaturkę dam. Ej, pandy są zajebiste, serio. Ja je w ogóle ani jednego bambusa chyba nie dałem. Ono to wszystko je. Ej, ale pandy są kozackie. Tak się cieszę, że je dodali, naprawdę. Zrobisz kołowrotka dla mnie? Zrobisz dla mnie kołowrotka? Ej, szkoda, że nie mam ciasta. Bo ogólnie y, y, da się zabić y, papugę y, ciasteczkiem, a pandę chyba ciastem, ale nie zabijasz jej, tylko po prostu jej dajesz i je tak samo tort, tort w sensie, tort. Ciasto, tort. Dajesz jej tak samo jak ten. Dobra, jeden daje serduszko i karmi, a drugie daje tak, żeby sobie słodko zjadła. Dobra, dobra, dam ci jeszcze jednego. Jesteś kurde zarąbista. Panda. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bo chcę ci dać jeszcze więcej. Jest tyle rodzajów pand. Te, które dają slajmy, bo są chore, te, które są złe yy, i cię biją chyba bez powodu. Yy, no milion jest tych rodzajów, nie? Pandy są koks. Zawsze chciałem mieć na świecie survival jakąś pandę, ale są takie wolne i w ogóle. Tutaj masz. Hops, zrobisz dla mnie przewrót? No, chyba nie. Dobra, trzyma jeszcze ten. I lecimy stąd, panduś. Dobra, lecimy stąd, lecimy stąd. Zarąbista jesteś, pando, nie? Kurde, mam pochodni. Dobra, siema, pando, siema. Siema, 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 siema. Bo nie chcę się rozpraszać, ale kurde, się cieszę, że jest panda. Ja pierdzielę. Lubię pandy, ale... Znaczy pandy, w prawdziwym życiu nie zbyt, ale... W sensie, no nie, nie, nie interesują mnie takie tematy, ale... Ale kurde, panda w Minecrafcie. To po prostu jest taka słodka rzecz, której na co dzień nigdy nie widać i zawsze jak jestem w dżungli w Minecrafcie, to nigdy nie spotykam pand. Mam totalnie pecha i praktycznie nigdy w życiu nie widziałem w Minecrafcie pand. Kilka razy tylko i kilka razy jak zespawnowałem, yy, bo pokazywałem w tamtym czasie jeszcze, w owym czasie... O, portal. W owym czasie pokazywałem jeszcze snapshoty do Minecrafta, yy, co, co doszło i yy, no głównie bloki, na zmianach się nie znałem, nawet nie wiedziałem gdzie to piszę, teraz już wiem, ale teraz nie nagrywam zmian. Yy, I powiem wam tak. Kilka razy spawnowałem pand, pandę, ale nigdy w życiu ich właściwie nie widziałem na żywo w Minecrafcie. Tylko może kilka razy, więc tak się cieszę, że one są. Jo. Dobra, już przestanę o tych pandach, ale to są takie moby, które nie widzi się często w Minecraft, ale jak już to są słodkie, jak, jak ciul. Słodkie jak, no bo może nie jak ciul, ale wiecie, o co chodzi. Mega się cieszę, że koniu w tamtą stronę. Tam jest ląd. Tam jest, tam jest ten. Czemu on wraca tam? Tam ma dosłownie dłuższą drogę niż dotąd. Ty nie ogarniasz totalnie. On się zawraca tam. Ajajaj. Niektóre moby w Minecrafcie to są tępe jak but. No niestety. Znaczy, no offense, ale koniu, no... Mógłbyś popracować nad swoją inteligencją. Doedukować się, że jak masz bliżej tutaj, to płyniesz tutaj, a nie tam. Jesteś dorosłym koniem, więc trochę, trochę pomyśl. Użyj mózgu. Dobra, dobra, jesteśmy. Nie mam spodni, zajebiście. Znaczy mam spodnie, ale no na skinie. Wszystko klątwa znikania. Nawet tego nie biorę. Jest blok złota, on daje dziewięć. Dobra, dobra, dobra. E, zrobimy tak. Dawaj tutaj crafting. Czy żelaznym wykopię blok złota? Wykopałem, dobra. Teraz go y, zmienię i teraz sobie zrobię hopsasa, spodnie. No i git. Złote spodnie zawsze lepsze niż nic. Ile one mi dały? Pół? Dobra, półtora mi dały. Papuga, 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 papuga! Kurde, tylko że z jej oswojeniem może być problem, bo ja non stop jadę, jestem na niebezpiecznych wyprawach i trochę tak... Dobra, spróbujmy, no spróbujmy. Może i nie zgubi akurat. Nie latam na elytrze, tylko jadę koniem, więc może się tepnie. Ale wybredna, kurde, jesteś. Kurde, cały stak może jeszcze zjesz mi tych, tych, co? Taka dzika jesteś? A ci zaraz pokażę. Pokażę ci raj nasion. Raj nasion pszenicy. No co jest? Ej, dobra, nie. Nie macie. Nie ma tej papugi. Dobra, skończmy ten temat. Aż mi się przypomniał Blue z, z Ferajny. Go widzieliście, jak on skoczył? Kurde, co ty, gepard? <laughs> Ja nie mogę. Co jest? Jak on skacze? Ty jesteś królik chyba jakiś. Królik Bugs. Ja nie mogę. Zając. Zając jesteś. O, znowu góry. Czy ja przypadkiem się nie wracam gdzieś? Nie wracam się na spawna? Nie, tu idę na plus, a tu idę na minus, czyli w pewnym sensie wracam na koordynat. Jakbym w tamtą stronę poszedł, to się nie wrócę. Dobra, F trzy. Pszczoły. Pszczółka Maja lata. Mm, mm, zapitala. A, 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 Dostałem taką zakładkę ostatnio. Yy, zapylamy po to, co najlepsze. Yy, fajna, fajna zakładka, śmieszna. Fajny tytuł ma. Znaczy tytuł. Fajny tekst. Jak wejść na tą górę? Bambusem się chyba podsadzę. Jakoś. Okej, okej, nie ma to sensu, ale niech będzie. Pozdro dla kumatych, nie? Kto ogląda tego? Yy, jak on miał? Jeju, jeju, jeju. Pokaż, pokaż wiedzę, pokaż wiedzę. Dobra, lecisz, lecisz. Jest, jesteśmy na górze. Ej, zauważyłem, że zawsze na takich wysokich biomach respi się... Oj, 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 jakbym tu spadł, to by było źle. Chociaż nie, nie aż tak. Zawsze się respi ten kwiatek. Nie wiem czemu. Akurat on. Wow, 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 wow. Od kiedy aż tyle? Nowy biom! Lecę, lecę tam, lecę tam, lecę tam. Chcę nową sadzonkę. Oh my god! Oh my god! W końcu to zrobiłem! Ostatnio były dwa filmy z Minecraft jeden dwadzieścia jeden, gdzie yy, dałem w miniaturce te biomy. Nie, było za blisko i że nowy biom dodali, ale, ale yy, jeszcze w nim nie byłem, natomiast yy, tylko słyszałem o tym, że jest spoko biom, natomiast yy, no głównie u T J oglądam te, te i tam słyszałem, że ludzie na TikToku niezbyt zadowoleni byli i mi się totalnie nie dziwię, ja też nie jestem zadowolony, bo no jakby jeden biom na jedną aktualizację to jest bardzo mało. Taki jeden czternaście dodało dosłownie jeden trzynaście, jeden czternaście, jeden szesnaście to były najlepsze aktualizacje Minecrafta. Potem już wszystko było gorsze. Yy, upgrade terenu też był spoko, ale akurat za, za starym trochę tęsknię. Może to jest nostalgia tylko, ale fajny był stary generator. Nie jest taki dobry jak teraz, ale bardzo tęsknię za starym. Chciałbym może nawet, żeby powrócił stary. Był może mniej naturalny. Jaskinie były stare fajne. Nowe są lepsze, ale, ale stare miały większy klimat. Czułeś się tak, jakby coś się obserwowało, tak tajemniczo ten... Taki horror dodawał Minecraft. Ostatnio też ogarnie oglądałem odcinek dlaczego na Peaceful Mode jest naj, najstraszniejszy Minecraft. I szczerze myślałem, czy by nie zrobić takiego odcinka, ale w sensie całej serii jak przechodzę, ale mogłoby to być trochę nudne. Poza tym pewnie większość czasu siedziałbym cicho i miałbym w głowie takie kurde, dziwnie się czuję. Dziwnie się czuję, że gram na Peacefulu, a jednak czuję się, jakby coś mnie oglądało. Dobra, i też widziałem, yy, słyszałem u T J że on narzekał, że nie, nie sugeruje się nim, jakby on powiedział, że biom jest piękny i super, yy, albo, czy, albo gówniany czy coś, to ja bym i tak miał swoją opinię, bo ja jakby wiecie, trzeba zbierać opinie z różnych źródeł, ale też trzeba mieć swoją, yy, żeby nie żyć w zamkniętym kole. O Jezu, a mi głowa rozbolała.
Wow, kurde. Mój łeb. Dobra, może za dużo gadam. Może za dużo gadam, nie wiem. Idę po tym odcinku na dwór. Pobiegam z psem. W każdym bądź razie. Yy... Mamy cztery, o cztery, dobra. To mi się podoba bardzo, że ten dywanik takie ślady zostawia. To jest kozackie. O, teraz dwa zostawił. Czy właśnie się zastanawiałem, czy na jednym bloku to jest losowe, że on raz tak wyżej, a raz tak niżej się kładzie, czy to jest tak, że na danym bloku może być tylko tak? Ale jak widzę, nie. Jak widzę, może urosnąć wyższe. Kur... O, można to zniszczyć nawet. Ty, tak mi się to podoba, że to dodali. Zarąbiste to jest. Ten biom jest bardzo fajny, ale jedyne czego żałuję to tego, że mm, nie dodali to mgły. Fajnie, że jest szary ten, ale nie dodali mgły. To jest gówniane. Znaczy, no nie, no nie ma mgły. Jest taki teren trochę szerszy, ale to jest po prostu niebo. Natomiast nie dodali szarego... W ogóle co się dzieje z tymi chmurami? Mm, <laughs> chmury, chmury mają cień. Znaczy chmury mają cień, ale nie, nie w taki sposób. No, to mi się podoba, że wyjeżdżamy, jest nagle jaśniej, a tutaj traci saturację to niebo. Co się stało? O, <laughs> a może znajdę to, to takie... Yy... A, może spotkam Creakinga. Zaczekamy do nocy? Kiedy będzie noc? O, jeszcze chyba daleko. Wejdę na jakieś drzewo i zobaczę szybko. Wskakuj, skakuj, skakuj. Zaraz będzie, ej dobra, to ja poczekam. A bo wiecie co, zrobię wam okropny cliffhanger, czyli zobaczymy się w kolejnym odcinku i spotkam pierwszy raz w życiu Creakinga na survivalu. Także mam nadzieję, że film wam się spodobał, do zobaczenia i elo!